Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnej grze na weekend, a jest to gra Corsairs Legacy, czyli można powiedzieć taki Assassin's Creed. Statki, wyspy, walka, pływanie. Cóż, zobaczmy. Poziom trudności. Wybór poziomu trudności wpływa na sztuczną inteligencję, ekonomię w grze i dostępność podpowiedzi. Marynarz dla tych, którzy są zainteresowani tylko fabułą. Korsarz dla tych, którzy, których interesuje stawianie czoła przeszkodom. W związku z tym, że jest to gra demo i chcę zobaczyć, o co chodzi, weźmy marynarza.
Cóż, zaczęło się od prostej przesyłki z kontrabandą, którą musieliśmy przetransportować z Trinidadu na Barbados.
Kontynuuj.
Byliśmy w drodze na miejsce spotkania.
Zobaczymy, jak to się będzie grało. Z tego, co widziałem na trailerze na Steamie, można walczyć szpadą, czy tam mieczem, a w drugiej ręce można mieć tak zwaną pukawkę, pistolet, sztucer, czy jak to tam się nazywa. No i zobaczymy. Na razie się wgrywa, wczytuje. Coś długo się ładuje. Nie wiem, czy się doczekam. Halo, gra. Hmm, hmm, hmm.
No, chyba będzie ruszało, czy nie? O, słyszę dźwięk, falę, mamy statek. Dobra, już puściło. Eee,
Wolna prędkość. Cała naprzód.
dobra, widzę, że mamy jakiś, yy, jakiś punkt mamy oddalony od tysiąc dwieście. Bardzo szybko się zbliżamy, więc zobaczymy, co tam jest w tym punkcie. Z tego, co widzę, już y, mamy maksymalną prędkość. Jakich ludzi tam mamy na tym statku? Statek wygląda dość fajnie. Grafika na razie, no nie mogę nic powiedzieć za bardzo o grafice, bo to słońce daje jak jasny gwint, ale tak szczerze powiedziawszy, no nie jest najgorzej, bym powiedział na razie. Sterowanie, muszę przyznać, jest bardzo fajne. Statek, mm, słychać odgłosy, jak wszystko tam jakby trzeszczało, ale sterowanie jest spoko. Na W A S D, więc nie mam na razie do czego się przypieprzyć. Nie jest jakieś zawrotne to skręcanie, jest bardzo powolne, więc można będzie bardzo fajnie wchodzić między skałami, bo statek też nie płynie jakoś, powiedzmy, aż tak szybko, żeby to można było jakoś, nie wiem, mieć problemy z tym. Z tego co widzę, to chyba chodzi o tą wyspę. Będziemy musieli chyba przybić do brzegu.
Dobra, mamy dok.
Nie nazwałbym Katarzyny Pik najbardziej punktualną przemytniczką, ale uczciwość to rzadkość w naszej branży. Gwarancja, że twój partner nie złamie danego słowa, jest wiele warta. Warto zauważyć, że miała inne mocne strony, które z nawiązką rekompensowały jej jedną wadę. Jej statek i nasze cargo długo nie pojawiały się na horyzoncie. Cóż, skoro i tak musiałem czekać na nią i jej ładunek, postanowiłem sobie pozwolić na rozciągnięcie się i jednocześnie zabawić załogę. Ci wojownicy nie są zbyt wymagający, po prostu chcą zobaczyć dobrą walkę. Dzięki Katrin i jej umiejętności dogadywania się z wieloma mężczyznami, zwłaszcza przy kuflu czegoś mocniejszego, znaliśmy trasy wszystkich patroli w kolonii. Dzięki temu mieliśmy odpowiednie miejsce i nie musieliśmy się obawiać intruzów.
No dobra, mieliście odpowiednie miejsce, nie musieliście obawiać się intruzów. Aha, i znów wczytywanie. No to muszę przyznać, że rzeczywiście tych loadingów jest, tak mi się zdaje, że będzie chyba dużo. Wchodzenie na statek, wychodzenie ze statku i nie wiem. Tak mi się przynajmniej zdaje, bo pisało dock, czyli dokowanie statku, czyli mi się wydaje, że po prostu w momencie, gdy teraz podczas tak jakby powiedzmy fabuły czekamy na tą całą Katrin, czy jak ona tam się nazywa, to może być tak, że zejdziemy po prostu na wyspę i będziemy może eksplorować. Ale to wszystko zobaczymy. No, loading, loading niestety długo trwa, to trzeba przyznać. Jakąś historię żeśmy już poznali. Czyli tak jakby czekamy na jakiś transport od tej właśnie całej Katrin. No. Dobra, muzyczka się już na słuchawkach włączyła.
Nabrzeże Trinidadu. Aha, czyli to będzie tak jakby... Czekajcie, ja nie wiem, co się w ogóle dzieje tutaj. Ale mi kamera lata. Jasny gwint. Dobra. Troszeczkę laguje. Czyli co?
Moja szermierka mocno wyróżniała się na tle załogi. Po prostu nie było wśród nich nikogo, kto mógłby mi się przeciwstawić w walce jeden na jednego.
O, no na pewno, na pewno.
Mimo to zawsze z entuzjazmem podejmowałem wyzwania. Naprawdę ciekawa walka zaczyna się dopiero wtedy, gdy przeciwnik ma przewagę liczebną.
No i co, i teraz znowu będziemy pewnie mieć loading i żeby po prostu się pobić ze dwoma przeciwnikami. No. O Boże święty. Coś tak czuję, że będzie znowu loading. A może nie? A jednak nie. No i dobra, i co? I...
Szło mi całkiem nieźle. Czy powinienem był ćwiczyć z trzema przeciwnikami naraz?
Czyli to jest taki tutorial, po prostu pokazuje nam niby... Muszę przyznać, że praca kamery tutaj troszkę jest. Ajajaj.
Walki stawały się coraz bardziej intensywne.
Chyba...
Czy powinienem więcej ćwiczyć?
<laughs> Czyli mi się wydaje, że musiało, albo musiało do tego dojść, albo nie. No chyba nie. Hmm. Rzadko kto łatwo opanowuje takie rzeczy. Spróbuję jeszcze raz, kapitanie. Jasne, że spróbuję. Nie relaksuj się. Myślę, że lepiej teraz odpocząć. Mamy mnóstwo roboty. Eee, dobra, okej, spróbujmy. Muszę trochę odejść. Odejdź trochę od nich, kapitanie, ale kamera to naprawdę goni jak...
Walki stawały się coraz bardziej intensywne. Czy powinienem więcej ćwiczyć?
Czy powinienem więcej ćwiczyć? Myślę, że teraz lepiej odpocząć. Zobaczmy, jeżeli się uda.
Właśnie zaczynałem nabierać wprawy, gdy na horyzoncie pojawił się statek.
O.
Niestety nie był to szkuner Katarzyny. Był to hiszpański okręt patrolujący wybrzeża Trinidadu i Tobago. Miejsce spotkania zostało wybrane mądrze.
O.
Była to zaciszna zatoczka pozwalająca ukryć mały statek za niskim klifem i bujną dżunglą. A jednak Hiszpanie płynęli prosto na nas. Sytuacja zaczynała wymykać się spod kontroli. Nie było w naszych planach iść do więzienia czy na stryczek na placu San Jose. Ponieważ potrzebowaliśmy czasu, aby wydostać się z zatoki, musieliśmy dać Hiszpanom dobrą przewagę. Byliśmy więc zmuszeni do przyjęcia walki.
O, czyli będzie walka. A to taka chyba już prawdziwa. Aha, no i znowu loading. No jak żeby inaczej. O! Dobra, nie wiem, czy płyniemy, czy nie płyniemy. A gdzie jest ten statek tych, e, tych całych Hiszpanów? A tam.
Trzeba przyznać, że bardzo szybko oni też chyba płyną. Cześć, witajcie Hiszpanie, tu piraci. Strasznie szybko płyną, to jakbym troszkę laguje. Hmm. Aha, pomoc pocisków. Aha, dobra. Aby rozpocząć abordaż, należy zbliżyć się do wroga i wcisnąć F. Dobra. Tylko że ja też bym chciał strzelić.
Wyciągnij kartacza. Straciliśmy działo. Nie brać jeńców.
Okej, czyli będzie walka. Udało się podpłynąć przed, samy, przed samymi skałami.
No, już mi serduszko puka. Oj, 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 dwóch na mnie. Dwóch na mnie poszło. No dobrze, no cóż mogę powiedzieć. Nie znałem jeszcze całego sterowania, więc korzystałem tylko z myszki. Ale chciałem po prostu wam tylko pokazać grę, na czym to polega i tak dalej. Myślę, że troszkę już po tym można sądzić, czy wam się gra spodoba, czy nie. No, jest trochę walk i tak dalej. Cóż, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się. Cześć.